Witam wszystkich, z tej strony Rajden i zapraszam Was na mój pierwszy odcinek na YouTube z Battlefield Play4Free. W dzisiejszym odcinku Wam pokażę ogólnie menu. Tak, na menu, pierwsze, co widzimy, widzimy naszą postać. Jak już jest ulepszona, normalnie to będzie wyglądała tak inaczej dużo. Tak, tutaj na dole mamy pasek broni, jakie mamy. Tutaj mamy super dropy, czyli na przykład można kupić za prawdziwe pieniądze. Grający znajomi i którym, jak się nazywa nasz, no jak się nazywa nasz bohater, ile nam expa zostało do następnego poziomu, ile nam mamy kasy i funców. Funcy to są prawdziwe pieniążki, które się kupuje za telefon. To. Tutaj mamy jakieś takie promocje, które będą różne. Do góry jest. Możemy wybrać sobie klasę, tak. Żołnierza, czyli postać w sumie. Żołnierza, szturmowca, znaczy się snajpera. Tutaj mamy bronie. Bronie w tej grze są bardzo fajnie zbudowane. Na przykład taki, <clears throat> może zacznijmy od karabinów szturmowych. Ten pistolet, tutaj zaraz będzie pisało wszystko. Mam ten pistolet? Nie. No. Ten pistolet na przykład ma bardzo duże obrażenia, ma średnią celność, amunicję ma 20 i 3 razy można, 3 magazynki. Zasięg duży i wysoka automatyczność. Zobacz możliwe modyfikacje. Tutaj możemy modyfikować naszą broń, na przykład dodawać sobie tu o taki celownik. Chyba najlepszym celownikiem jest ten. Możemy tak samo dodawać lufę, magazyn, wzór akurat nie ma dodatkowego i kolbę. Celność, precyzja. O, tak. Dobra, no, że ja tego nie będę kupionego, to. Strzelby, pistolety, gadżety i walka wręcz, to wszystko możemy kupić. To jest koks po prostu. Tak. Tu ubiór. Możemy ubrać naszą postać. Normalnie nasza postać wygląda tak. Tak, brzydko niestety. Z tym ubiorem wygląda ona tak. Czemu ma tą czapkę? Nie chcę tej czapki. Nie chcę. Nie chcę. No mniejsza. No może mógłbym dać coś na głowę. Dać coś na głowę, na twarz. Mundur. Dodatek pierwszy, dodatek drugi. Te dodatki chyba nie są warte kupienia. Nie, też tak mi się wydaje, że one nie są zbyt warte kupienia. Dużo kosztuje mi tylko funcy zżerają.
Dalej mamy wzmocnienia. Możemy kupić tutaj za prawdziwą kasę i za pieniążki, które się zbiera w grze. Wzmocnienie do C4 zwiększa liczbę przenoszonych dymków, na przykład zwiększenie XP. A tutaj mamy okazję. Tutaj można kupić też jakieś takie rzeczy za okazję. Tu mamy umiejętności, które można dać, na przykład jazdę czołgiem, samolotem, helikopterem, szkolenie gry z granatem odłamkowym. Możesz mieć trzy granaty, tak, i granat dymny. Tutaj mamy jakieś takie szkolenie bojowe. Tutaj mamy ustawienia, jak zwykle. Tutaj mamy przycisk graj, tutaj mamy listę znajomych, a tutaj mamy przeglądarkę serwerów. I tutaj mamy wszystkie serwery. To by było dziś na tyle. Do widzenia.